Witamy w pierwszym meczu finałowym pomiędzy Moridinem i Alpha Crankiem.
Witamy.
Dzisiaj
Komentuję dla Was Alpha Rat.
i Alpha Zerg. No cóż, dobiegliśmy już do finału.
W końcu.
Ostatnie, tak, ostatnie mecze. E, Alpha Cranka mamy po lewej stronie na górze. Troszeczkę poniżej, po prawej mamy bazę Moridina. No i cóż, gra się rozpoczyna. Panowie wymieniają uprzejmości pomiędzy sobą.
Tak. Przy, przy okazji, przy okazji Moridin wysyła już over, Overlorda na zwiady.
Alpha Crank postawił pierwszy pylon. Tak, swoim dobrym zwyczajem. <laughs>
I już zaczyna budować gaz. Też swoim dobrym zwyczajem.
Tak, kierunek wysłania Overlorda jest jak najbardziej prawidłowy, bo za chwilę będzie widział bazę Alpha Cranka. Alpha Crank też nie pozostaje dłużny. Wysłał proba skautującego. A co dzieje się w bazie? No na razie przyspieszenie na bazie u Alpha Cranka.
Pierwsze gateway się buduje, a u Moridina już spawning pool.
Tak, Mori... czyli niecka rozrodcza.
I mamy scouta u Moridina.
Tak.
Alpha Crank już wie, że spawning pool się buduje.
Szybka rundka wokół minerałów i prawdopodobnie będzie powrót. Czy zdecyduje się na jakieś budowle?
Nie.
Nie. Na razie postawił proba.
Raczej. On nie ma żadnego zagrożenia.
Tak, póki co. Póki co jeszcze nie ma. A tymczasem Alpha Crank dostawił kolejne budynki, rdzeń cybernetyczny i kuźnia.
Lub jak kto woli Cybernetics Core i Forge.
To jest. No i ciekawe, co, co będą one oznaczały.
Spawning pool już się wybudował. Już pierwszy idzie upgrade speed dla zerglingów. Królowa też już w drodze. Pierwsze zerglingi już są, także
I Moridin poszedł y, prawdopodobnie w karakany, tak? Bo mutuje kolonię karakanów.
Alpha Crank natomiast obstawia się kanonami, co jest dziwne dla jego gry.
Oj. Nie wiem czemu, albo prawdopodobnie dla dywersji.
Albo z jakiegoś innego. Tak, to była dywersja. To była dywersja, a raczej z, próba zmylenia Alpha Cranka. Mm, Moridin zrezygnował z Roachy na rzecz y, tępicieli.
Poza tym wie, że AlphaCrank obstawił się kanonami.
Tak, u Alpha Cranka widzimy dwa kanony.
Speed właśnie się kończy.
U Moridina.
Moridina oczywiście.
Y,
Moridin już zajął obydwa oka, czyli wieżę Xel'Naga.
tak. Czyli kontroluje planszę w tej chwili.
No i już pierwszy podjazd pod bazę Alpha Cranka.
Nie. Najpierw skanik, najpierw skanik, czy nie ma gdzieś expa i mutuje do tępicieli.
Ukrywa się.
No może być ciekawie, bo yy, myślałem, że mm, Rafał AlphaCrank będzie budował więcej wieżyczek, że troszeczkę się obstawi, ale zrobił to delikatnie.
A poza tym, że zagra bardziej ofensywnie, prawda?
Tak, tak. On tutaj się na razie obstawia. Mamy
Ale jak ten turniej pokazał, trema robi swoje i wiele osób czasami nie wie po prostu, co się dzieje.
pierwsze tępiciele atakują bazę Alpha Cranka.
Tak? I udało się pylona.
Został zepsuty pylon, który unieszkodliwił jedną wieżyczkę. No i zobaczymy, co teraz AlphaCrank z tym zrobi. Tymczasem Moridin
Wycofał się.
wycofał się i mutuje w wylęgarnię. Czyli będzie produkował
Mutaliski, czyżby?
mutaliski chyba.
I już drugi, i już natural expand.
Zaraz. Drugi gaz. Naturalny expand, tak, jest mutowany w tej chwili i drugi gaz. Moridin yy, postawił drugiego ekstraktora. Duża ilość larw. Larw mamy w tej chwili sześć. I mutują. Zaraz zobaczymy, co z nimi będzie.
I pod bazą, pod bazą Alpha Cranka Moridin właśnie robi sobie przejście do naturalnego expanda Cranka.
Prawdopodobnie będzie, będzie chciał go zablokować w ten sposób.
Natomiast u Cranka buduje się już pierwszy Feniks i Observer. Mamy już Gwiezdne Wrota.
No, będzie ciekawie. Będzie ciekawie. Phoenix, szybka jednostka pozwalająca w późniejszym etapie gry
No, trafi napsuć wiele krwi Zergowi.
to po pierwsze, a poza tym świetnie nadaje się do szybkiego skautowania różnych miejsc, sprawdzania, czy właśnie gdzieś nie ma ekspandów.
Tak.
Alfa.
Zwróć uwagę, że AlphaCrank ładnie postawił e, Stargate'a w takim miejscu, w którym Moridin jeszcze go nie zauważył.
Tak. Tak.
Także teoretycznie na razie nie wie, że AlphaCrank idzie w powietrzu już.
Tak.
Już mamy dwa Feniksy.
Tymczasem w bazie Moridina pięknie skautuje obserwator.
Bezwiednie. Tymczasem Spire już w trzy czwarte się wybudowały.
Patrząc na jednostki.
Spire'a, czyli Iglicy. Mamy też transfer do Expanda i ruszył on pełną parą.
No będzie ciekawie, będzie ciekawie. Patrzę na mm, liczbę jednostek. W tej chwili y, z probami, z robotnicami są praktycznie łeb w łeb. trzydzieści trzy sztuki.
Mhm.
Y, z wojskiem ma przewagę.
Moridin właśnie wleciał nadzorcą, żeby zrobić szybkiego skana. No ciekawe,
I zobaczył, tak, zobaczył cztery Feniksy.
zobaczył Feniksy.
Tak. Zobaczył Feniksy, zobaczymy, co dalej będzie. Zastanawiają mnie tylko te mm, wrota przesyłowe u AlphaCranka. O, dopiero zaczęło się coś w nich dziać.
No tak.
Do tej pory nic się nie działo.
Tak. I pierwszy expand dopiero AlphaCranka, dziesiąta minuta.
Tak, podczas gdy Moridin już ze swojego naturala bardzo ładnie pompuje.
Tak.
I gaz, i minerały. No i widać to w wynikach bardzo dużo.
Chociaż AlphaCrank na razie ma przewagę, jeśli chodzi o supply depoty.
Czyli o ilość, o ilość pylonów, tak?
siedemdziesiąt cztery pięćdziesiąt. Tak. W probkach jest mniej więcej tyle samo, bo Moridin ma trzydzieści sześć, Dronek już trzydzieści siedem, natomiast AlphaCrank ma w tej chwili trzydzieści pięć.
Tutaj Moridinowi troszeczkę psuje plany, troszeczkę Moridinowi psuje plany ten y, obserwator, który gdzieś tutaj wisi.
O, już trzydzieści siedem. No tak.
Y, ale
Właśnie się roz, rozstawił przy mainie.
tak.
Moridin natomiast już szykuje na górnej bazie, która jest oddzielona
No już ma, ma kilka ma kilka mutalisków, tak.
też mutaliskami.
Jest ich w tej chwili
siedem.
siedem i prawdopodobnie produkują się.
Przeciwko siedmiu Feniksom, tak?
No może być ciekawie, może być ciekawie, może być ciekawe starcie.
W tej chwili
Jakiś, jakiś jeden zerling tłucze niemiłosiernie proby Alfa Zerga. Został właśnie zabity.
<laughs> Ale co zrobił, to jego.
Tak. Naruszył osłonę kilku probów jedynie. U Alfa Cranka w bazie głównej biega sobie mm, po prawej stronie jeden tropiciel postawiony w tryb patrolowania.
Potrafi.
No i Moridin pobiegł kilkoma swoimi tępicielami do y, pierwszego expa, tak. Utłukł y, sporo, sporo probów Alfa, Alfa Crankowi.
Mhm.
Zastanawiam się, co się...
Alfa Crank zauważył w ogóle, że przy naturalnym ekspandzie już nie ma kamieni, które go osłaniają.
Tak, i w ten sposób łatwo może dojść.
I w ogóle się tam nie obstawił.
Tak, tak, tak. Moridin może w ten sposób bardzo ładnie do niego wejść. Moridin w tej chwili ma już trzynaście mutalisków i w zasadzie doleciały kolejne dwa, czyli jest piętnaście. Zebrał je. Alfa Crank podłączył pod nie swojego pro, y, obserwatora, ale niestety mutaliski są szybsze, nie jest w stanie y, ich dogonić.
I czyżby pierwszy atak miał być? Czy tylko
Tak, tak, tak. Pierwszy atak y, mutalisków.
na tyły ekspanda chyba?
Tak, dokładnie. Okrążył Moridin i dochodzi do probów. Są w tej chwili bezbronne, bo zanim do nich dobiegnie nawet lecą, lecą Feniksy.
Tak.
Uwaga, może być ciekawie. Feniksy ścigają w tej chwili. Moridin zaryzykował starcie. No i taka...
No.
Może być ciekawie. Feniksy są szybkimi jednostkami i tutaj mutaliski nie są w stanie ich dogonić. Mamy w tej chwili dziesięć mutalisków przeciwko ośmiu Feniksom.
No.
W tej chwili szanse wyrównane siedem na siedem.
Alfa Crank dopiero pierwszego Feniksa stracił. Natomiast Moridin, Moridin
Nie, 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 stracił, stracił już sporo. Dwa. Idą łeb w łeb.
no ale w porównaniu do Mutalisków,
Mutaliski niestety, niestety, mutaliski nie dają rady. Mutaliski nie dają rady. Mamy dwa mutaliski przeciwko sześciu Feniksom.
no. I cóż, poszedł za ciosem Alfa Crank.
A... Tak. Tutaj Moridin próbował y, ubić tego obserwerka, ale zdążył uciec. No zobaczymy, co dalej.
Moridin natomiast już w tym czasie zdążył zrobić trzeciego expa.
No Rafał gra, Rafał gra trochę, Rafał gra trochę asekuracyjnie w tym meczu, bo y, ma kilka, ma kilka Feniksów, którymi mógłby działać, a przed chwilą one stały.
Drugiego, przepraszam.
Teraz dopiero zdecydował się na, na szukanie, szukanie jednostek.
Jak, jak na siebie gra bardzo zachowawczo.
Tak. Dokładnie.
Przeleciał, w tej chwili poleciał na złote minerały, sprawdzić, czy tam baza się jakaś nie buduje. Już widzimy, że Moridin zdecydował się właśnie postawić bazę na żółtych minerałach. Zobaczymy, co z tego będzie. No i starcie. Znów mamy starcie mutalisków z Feniksami.
No, ale tutaj przewaga jest, przewaga już tutaj jest ogromna.
Feniksy niestety... Feniksy niestety...
Tak?
Tak, Feniksy niestety musiały odpuścić. Chociaż w jednostkach patrząc, AlphaCrank posiada już dziewięć Feniksów, tylko...
Tak. Moridin natomiast teraz ma zablokowaną możliwość dorabiania jednostek, ale z tego chciałbym zauważyć, że jak przy początku gry lecieli równo z dronami, tak teraz Moridin się wybił, ma czterdzieści siedem dronek przeciwko trzydziestu pięciu pro-, probkom. Że ekonomicznie lepiej wychodzi.
No, zresztą patrząc na mapę, no. Mamy trzy, trzy bazy. W tej chwili w zasadzie buduje się czwarta na złotych u Moridina i natomiast AlphaCrank ma tylko dwie bazy.
Mhm.
Główną i naturala. No i póki co dalej, dalej się nie rozbudowuje. jedenaście Feniksów przeciwko dwudziestu jeden mutaliskom. Przewaga Moridina spora.
Tak.
Co odczuwają w tej chwili Feniksy. Jeden został właśnie zniszczony.
No na razie Crank
Moridin, Moridin znów atakuje Naturala.
tak.
Zniszczył wieżyczkę. Dolatują do niego, dolatują do niego Feniksy, ale obawiam się, że niewiele będą w stanie zdziałać.
No i bardzo dużo straci teraz AlphaCrank. Tym bardziej, że Feniksy skupiają się na
Jednej jednostce.
tak i na mutaliskach, natomiast Moridin jeszcze, zwróć uwagę, atakuje zerglingami.
Nie mają splasza. Tak, dodatkowo. No i tutaj praktycznie wszystkie, wszystkie proby w naturalu AlphaCranka zostały praktycznie zniszczone.
Może. No, Alpha Crank zupełnie no nie trafił wojskiem, bo jak widzisz przed główną jego bazą na dole rampy stoi, ale wojsko bardziej przygotowane do walki naziemnej.
Zostały trzy tylko. No chociaż tych pająków jest tutaj.
Dopiero, dopiero, ale dopiero teraz właśnie ich dorobił. W tym momencie.
Tak, pająki mogłyby tutaj yy, sporo załatwić, ale
Tak. I AlphaCrank teraz toruje sobie przejście.
co jest dziwne, bo doskonale wiedział, że Moridin produkuje mutaliski. Już wcześniej, już wcześniej walczył, a jednak zdecydował się na sporo jednostek do ataku naziemnego.
No właśnie.
No zobaczymy, co z tego wyjdzie. W tej chwili niszczę kamienie pomiędzy uniemożliwiające mu przejście do bazy Moridina. No i właśnie, idąc do bazy Moridina, niestety Niestety ominął te mutaliski, które wracają i zaatakują jego armię, co może się bardzo źle skończyć. Tak, rzucili w tej, w tej chwili przeciwko, przeciwko sobie rzucili praktycznie całe wojsko, jakie mają.
Alfa, Alfa Crank AlphaCrank w ogóle nie wie o istnieniu dwóch dodatkowych ekspandów.
Tak, prawdopodobnie
Chociaż nie, przepraszam, przepraszam, wie o istnieniu dwóch ekspandów, natomiast nie wie w ogóle o złocie.
żółtym. Tak, o, o złotych minerałach kompletnie nie wie. A tam w, a tam w najlepsze.
No i no prawie, prawie udało się Crankowi.
Tak, atakuje w tej chwili bazę główną Moridina. Z tym, że w tej chwili to już nie ma tak naprawdę znaczenia, poza budynkami służącymi do budowy jednostek, ponieważ Moridin już wyczerpał praktycznie wszystkie minerały.
Mhm. No, ma prawie trzy tysiące minerałów.
Ale niestety tutaj zerlingi robią swoje. Yy, bardzo mocno dewastują jego armię. No, wygląda ciekawie, ponieważ właśnie został, został zniszczony budynek do produkcji.
No, w tej chwili przewaga w armii jest trzydzieści pięć do szesnastu dla Alpha Cranka.
Zastanawiam się, co robi Moridin. W tej chwili pozostało mu tylko w zasadzie możliwość produkowania zerlingów i to już.
I już, już nawet i to stracił, bo właśnie spawning pool zniknął.
Tak, dokładnie. W tej chwili, ha, w tej chwili Moridin
Natomiast buduje się z iglica na, przy złotych kryształach.
bardzo, bardzo duża ilość minerałów u Moridina.
Tak.
Zaraz zobaczymy, jak to się skończy, bo w tej chwili ma prawdopodobnie zastopowano możliwość budowy czegokolwiek, jakichkolwiek jednostek.
W tej chwili. Dokładnie. No, jeśli AlphaCrank to przegra, no to będzie co najmniej dziwne. No ale zobaczmy, jak to się potoczy.
Kończy się budować iglica. No i tak, w tej chwili w tej chwili zobaczymy yy, piękną właściwość zergów, które momentalnie mogą się odrodzić.
Tak. Spawning pool już też w budowie. I zobacz, AlphaCrank dopiero teraz dorobił wojsko. W tym czasie w ogóle nic nie robił, teraz tylko dwa centry.
Tak, i niepotrzebnie wraca w ogóle tym wojskiem. Nie wiem, dlaczego wraca do swojej bazy. Być może obawia się ataku Moridina. No i sprytnie to Moridin wykorzystuje, mutuje w tej chwili sporą ilość larw, które ustawione są
No i już.
Tak, mamy już w tej chwili pierwszą partię dziewięciu mutalisków.
Mutalisków z powrotem
Do tego dorobił mm, sporą ilość zerlingów. No i może być to wojsko, które, które przeważy, tak.
przeważy szale.
Tym bardziej, że AlphaCrank nie posiada praktycznie żadnego wojska, bo ma jednego kolosa, trzech tropicieli i dziesięciu zelotów zaledwie.
Dużego, którzy są nadszarpnięci trochę, bo
Praktycznie są to jednostki do ataku i obrony naziemnej.
dokładnie, czyli znowu drugi raz Alpha Crank popełnił ten sam błąd.
Popełnił ten sam błąd. Tak, i traci to wojsko już momentalnie, jak widzimy, przy środkowej bazie Moridina. Zosta- ostało się kilku zelotów, którzy już właśnie również dokończyli żywota. I może być cienko.
No.
Zależy dla kogo. Dla Moridina jak najbardziej nie. Moridina produkują się kolejne mutaliski, tak? Kolejne cztery ze środkowej bazy.
AlphaCrank w tej chwili zespawnował tylko dwa stalkery, ale to raczej chyba nie starczy.
No na pewno nie starczy, bo yy, Moridin ma dwie bazy, w tym jedna na złotych. AlphaCrank w tej chwili ma jedną bazę, która jest atakowana aktualnie i dewastowana przez mutaliski Moridina. Drugiej bazy praktycznie już nie ma, gdyż tam tylko gaz się w szczątkowych ilościach wydobywa. No i Moridin, Moridin męczy.
No i Alpha Crank ma ogromną.
Męczy, tak, G G mamy, tak, Moridin, bardzo wielka przewaga Moridina. E, brak odpowiedzi na jednostki lotnicze mm, Alpha Cranka.
Mogło się to inaczej skończyć.
Tak, mogło się to inaczej kompletnie skończyć. No niestety, tutaj dwa razy ten sam błąd Alpha Crank popełnił.
Była szansa. Niestety błędy, błędy, błędy.
No cóż, pierwszy mecz mamy za sobą. Za chwilę drugi mecz.
Dziękuję.
Tymczasem dziękujemy. Komentowali Alfa Rad.
I Alfa Zerk.
Dziękujemy. Do następnego meczu.
Do usłyszenia.